Dzień dobry. Rozpoczynamy ciężki dzień. Ambitny, ale niezbyt rozsądny plan podejścia na Skrzyczne z Buczkowic czerwonym szlakiem. Oj, będę tego żałował, już to czuję. Taka urocza polanka na początek podejścia i jak słychać, kondycji brak. Ale po ponadrocznej przerwie to jest chyba do wybaczenia. Mam nadzieję. I kiedy, drogi turysto, już myślisz, że padniesz na starcie po kilkuset metrach, to wyłania się coś takiego. Ratunek. Zimnik pod Filipką, 530 metrów nad poziomem morza. Szczęść Boże na górskich szlakach. Turysto, odpocznij i nie zapomnij zabrać śmieci. Nie omieszkam. No proszę, czego to ludzie nie wymyślą. Bramka kontrolna. Numer 1. Na razie nie jest źle. Przyszedłem taką sobie ścieżką, zupełnie płaską. Minąłem się z taką bardzo stromą na dół, a idę tam. Wiem, że wszyscy tak pokazują na filmach, ale nic na to nie poradzę. Natomiast chciałem pokazać coś innego jeszcze. Tu mianowicie jest drogowskaz. Jestem na szlaku czerwonym, na Skrzyczne. A to strome, co tam z góry schodzi i co na dół pędzi po kamieniach, to jest szlak, uwaga, spacerowy. Spacerowy. No gratulujemy, naprawdę. Co się wydarzyło w Madison County, skompresowane do DivXa. Tak sobie pomyślałem na widok tego mostku. To chyba jest jakiś szlak elektryków, bo wszystko zmostkowane. Natomiast obawiam się, że to zmostkowanie to chyba puściło i będę się musiał przedzierać. Zaraz się o tym przekonamy. Ja naprawdę tędy nie przechodziłem. Jeszcze. Natomiast chciałbym. Jaka piękna wąskotorówka. Most udało mi się przejść, jak się Państwo domyślacie, szanowni oglądacze. I maszerują dalej. Na razie maszerują, bo jest po płaskim. Jak się zacznie pod górę, to zawrócę po prostu i skasuję to nagranie. Na razie jak widać, albo jak nie widać, nie ma żadnych widoków, <laughs> ale za to szlak jest, no, picobello. Tak to ja mogę iść, proszę Państwa. Szał ciał. No więc droga, jak już mówiłem, jest bardzo przyjemna. Natomiast pojawił się pewien problem, nie wiem, czy będzie widoczny, on jest tam. Problem nazywa się Skrzyczne. Bo ja niby, że mam tam dojść. Czarno to widzę. Są też i takie widoki. Przepiękniste. O, tam to mi na szyndzielnie nie wygląda.
Ale ogólnie obrazki coraz ładniejsze. Tak sobie teraz wymyśliłem, dochodzę do takiego domku i mówię, że nie sądziłem, że na takich wysokościach mieszkają jeszcze ludzie. A tu wychodzi niedźwiedź i mówi, ja też. Niedźwiedzia na szczęście nie ma, ale za to jesteśmy w jakimś bardzo przyjemnym miejscu. Wreszcie widoczki na miarę tej wycieczki. Ale jak sobie przeczytałem, ile jeszcze godzin przede mną i pomnożyłem to razy 2, a może i 3, to wymiękłem. Jeszcze raz bajeczne widoczki za mną. Przełęcz Siodło się to nazywało. A tutaj znacznie mniej bajeczne przede mną. Proszę tylko spojrzeć. Moja kondycja w zetknięciu z tym szlakiem wygląda mniej więcej tak jak to drzewo. A może i gorzej. Na razie znowu trochę się wypłaszczyło, więc jest szansa na złapanie oddechu, a poza tym to co najważniejsze, cień, cień, proszę Państwa, to jest to. Czyli tak na zmianę. Nieładnie, ładnie, nieładnie, ładnie, trudno, łatwo, jak w życiu, po prostu. No cóż, bywa i tak, jak powiedziała swego czasu położna na mój widok. <laughs> No więc tak, tamto przed nami to jest stacja kolejki linowej, ta pośrednia na Skrzyczne, czyli Jaworzyna albo Jaworzynka, już teraz nie pamiętam. Chyba Jaworzyna. A cel wędrówki jest gdzieś tam, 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 nie potrafię teraz znaleźć, o tam. Krzyczne, jak to niektórzy mówią. Że użyję tutaj takiego słowa, którego bardzo nie lubię, jest progres, proszę Państwa, bo mamy spotkanie ze szlakiem zielonym. I to się nazywa Pecyrek, 862 metry nad poziomem morza. A szlak zielony idzie sobie tutaj ze Szczyrku. Ach, to jest tak 1/3 drogi? Plus minus. Zaraz się dowiemy. No nie jest łatwo, stanowczo. Ale za to jest ładnie.
Wszystko wskazuje na to, że przyszedłem gdzieś tam, stamtąd, gdzie mój paluch. Nieźle, nie? A ile jeszcze przede mną? Dobre wieści są takie, że wyszedłem w pobliże kolejki linowej i jestem powyżej stacji Jaworzyna. Czyli nie jest źle. Chociaż czy ja wiem, czy nie jest. I tutaj skarga, tudzież zażalenie. Byłem gdzieś tam na dole przy tych słupkach wyglądających jak <clears throat> szubienice. I zrobiłem takie ogromne koło. Tam, tam, tam i tutaj wyszedłem lasem. Po co? <laughs> Nie wiadomo. A przede mną jeszcze takie skały, takie podejście i tam już na górze słynna wieża, czyli szczyt Skrzycznego. I obawiam się, że szczyt moich możliwości także. Jak to mówił klasyk, mają rozmach skurczysyny. Albo jakoś inaczej. Na razie jest tak. Mam nadzieję, że już niedługo, bo już jestem bliziutko, bliziutko, bliziutko tego, żeby <clears throat> zejść. <laughs> Ostatnia prosta. No i jestem na szczycie. Niemożliwe okazało się możliwym. Widoki. Przepiękne widoki, niestety za dużo ludzi, stanowczo za dużo ludzi. Jak na razie potwierdza się stara prawda, że tłumy są tylko od kolejki do kolejki. A tam, gdzie trzeba trochę podeptać, to nagle robi się pusto i dzięki Bogu, bo już miałem dość tej wycieczki, jak szedłem w takim właśnie tłoku jak na rynku w Katowicach albo gorzej. Miejmy nadzieję, że do Malinowskiej Skały będzie spokojniej.
To było tradycyjne spojrzenie za siebie oraz tradycyjne, najgorsze z możliwych ujęć, tak lubiane przez początkujących youtuberów, czyli wycieraczka. No i jeszcze pojadę klasyką dalej. O, tam idę, tam idę. Zawsze w takich filmach jest taka scena, kiedy główny bohater, tudzież prowadzący, obraca się na wszystkie strony z kamerą i mówi: o, stamtąd przyszedłem albo przyszłem, a tam idę. No, nie mogę być gorszy, prawda? O, i takie wycieczkowanie to ja rozumiem. Cisza, spokój, nikogo na szlaku, a do tego jeszcze równiutko. Czegóż chcieć więcej? Tak, to nie jest trik, tam stoi samochód. Też jestem zdziwiony. Zbliżamy się do Malinowskiej Skały. Na szczycie, jak było widać, tłum ludzi, więc za bardzo nie ma możliwości kręcenia filmów ani robienia zdjęć. Chyba że chce się mieć pół miasta na tym zdjęciu. No a tak wygląda zejście. Będę teraz szukał nowego szlaku. Jeżeli go znajdę, to zejdę do Szczyrku Soliska. Jeżeli nie, to pójdę na Biały Krzyż. Szlak się znalazł. To jest kolor niebieski, zupełnie nowy. Ma chyba rok albo dwa. Na mojej mapie ten szlak nie istnieje, więc dlatego trochę się bałem, ale udało się go znaleźć i teraz rozpoczynam zejście do Szczyrku Soliska. Według drogowskazu godzina 10. Według mnie to 2 godziny jak nic. A według moich kolan to w ogóle nie ma szans. No ale do odważnych świat należy. Próbujemy. A tam jeszcze spojrzenie na Malinowską Skałę, z której zszedłem albo zeszłem, jak kto woli. Właściwie jedno i drugie.
No i taka sobie zwyczajna leśna droga, na razie bardzo przyjemna. Nade mną gdzieś tutaj po lewej Malinów, Malinów, przez który prowadzi szlak czerwony na Przełęcz Salmopolską. A jeszcze kilka lat temu na Malinowie odgałęział się szlak zielony, jeśli dobrze pamiętam, też do Szczyrku Soliska, prowadzący przez trasę narciarską i dlatego chyba został zlikwidowany. Przechodziłem nim, kiedy był naśnieżony, dosłownie i w przenośni, to znaczy i był śnieg naturalny, i było naśnieżone dla narciarzy, i był to dramat. Więc jakoś mi tego szlaku nie żal. No i wreszcie pierwsza dzisiaj woda pod nogami, inna niż kałuże. Proszę spojrzeć. Dalszy ciąg szlaku, jak widać, bez zmian. Troszkę widoków było po prawej stronie, teraz jest las. No i taka typowa droga, czyli jeden z tych szlaków, które są dojściowe. Oła, typowo dojściowe. Co to było? <laughs> Zaburzenia równowagi. Uzasadnione po tylu kilometrach. Jedna z wielu górskich prawidłowości głosi, że jeżeli szlak jest zejściowy, a jest równy, to w jakimś miejscu to zejście będzie takie skomasowane, nagle, mocno, ostro i kamieniście. I to chyba właśnie się zaczyna. I zupełnie niespodziewanie las się zagęścił, a szlak się <clears throat> zestromił, <laughs> że tak powiem. Tak, neologizmy to jest bardzo fajna rzecz. Mijała mnie taka grupka mężczyzn, którzy szli na przełęcz Sali Polską. Też można, prawda? Nie wiem gdzie to, co prawda, ale szli tak jakby na Salmopolską, także to chyba gdzieś obok. Ostatni odcinek stromy jak spadek wpływów do budżetu, <laughs> ale już widać asfalt na dole, jest nadzieja. I właśnie w takim momencie najłatwiej się wywrócić, bo to tak, człowiek zmęczony, pod nogami liście, kamienie i Bóg wie co jeszcze. I właśnie przed chwilą niewiele brakowało, tfu, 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 odpukać. Dobrze, to ja może się na chwilę wyłączę i spróbuję dojść. <clears throat> Cokolwiek to oznacza. Albo cokolwiek Państwo pod tym rozumieją. I oto jest upragniony asfalt. To jeszcze nie jest miejsce, w którym czeka na mnie autobus. Kawałek jeszcze muszę przejść, no ale teraz to już jest pikuś, proszę Państwa, pikuś. Szczyrk Solisko, przystanek autobusowy i to już prawdopodobnie koniec mojej wycieczki. Do zobaczenia na szlaku.